Przede mną naprawdę ciekawa jesień, nie tylko z perspektywy wyzwań, ale i też szans, które będą pojawiały się w różnych okolicznościach. Między innymi w listopadzie będzie wyjazd do Monachium na tydzień na konferencję One Young World. Naprawdę jestem podekscytowany tym wszystkim, zwłaszcza że zostałem wybrany jako jeden z nielicznych, bo jedynie dwa projekty były te najlepsze, które dostały nagrodę Challenge 2030 pośród uczestników z całego świata, a ja też jestem w gronie nielicznych i na ten moment nie mam pewności, czy ktokolwiek z Polski został wcześniej wybrany przez firmę AstraZeneca do udziału właśnie w tym projekcie. Powiem Wam szczerze, że nie sprawdziłem tego dokładnie, ale na pierwszy rzut oka przez ostatnie dobrych 4 lata nie widziałem nikogo z Polski. To jest duże wyróżnienie dla mnie i cieszę się, że będziecie częścią tego wyróżnienia, bo będę Wam wszystko relacjonował na bieżąco. Nie tylko z trasy, ale i też z wszystkich miejsc tam na miejscu. Trzymajcie się, hej.